Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Sprawdź, co wydarzy się w odcinku dwieście siedemdziesiąt dziewięć, który zostanie wyemitowany w dniu dwudziestego października w T V Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście siedemdziesiąt dziewięć poniedziałek dwudziestego października. Halil namawia Zeynep, żeby posłuchała głosu serca, nie rozumu i przyznała, że on jest jej prawdziwym mężem. Tulej postanawia się zemścić na Songul za jej intrygi i grozi jej. W konkursie kulinarnym narasta konflikt, Kiimet stara się zdyskredytować Kumri i Merw, co jeszcze bardziej dzieli rodzinę. Na koniec wychodzi na jaw, że Hakan dał Tekinowi podrobione banknoty i że Tekin był kretem przekazującym ofertę Kazimowi, a nie Zeynep. Halil zapowiada, że nie daruje zdrajcy.